Świąteczne książki w tym roku są prześliczne. Tym razem mam dla Was propozycję pod tytułem Pierwsza Gwiazdka w Cichej Dolinie, której autorką jest Barbara Wicher. Te śliczne ilustracje przygotowała Maria Panas. To jest patronat aktywnego czytania z wydawnictwa Świetlik. 24 rozdziały. Kolejna adwentowa książka dla dzieci. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz drugi blog, nie tylko dla mam. On jest też podcastem. I co tam słychać w tej Cichej Dolinie? Nie uwierzycie, bo zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, ale mieszkańcy Cichej Doliny w ogóle nie wiedzą, czym są święta. Mamy tutaj przedstawionych bohaterów. Głównym bohaterem jest Stefek i to on właśnie zaczyna tak sobie kombinować podczas rozmowy z dziadkiem. Zaczyna się zastanawiać, co to są święta, ale skąd ten pomysł? Tutaj mamy Imsię, która jest kuzynką Stefka, a tutaj koledzy i koleżanki Czesiek, Franek, Aniela i Wisia. No i właśnie, pierwszy rozdział, w którym w ogóle pada słowo święta podczas zimowego spaceru z dziadkiem, kiedy króliki widzą piękną taką zimową jodełkę i dziadkowi się wyrywa. Niczym świąteczna choinka, wyszeptał ledwie słyszalnie. Co powiedziałeś? Zapytał Stefek, któremu słowa świąteczna choinka nic nie mówiły i nie był pewny, czy się nie przesłyszał. Dziadek drgnął i ocknął się z zamyślenia. Zamiast odpowiedzieć, zatupał nerwowo. Wracajmy, zanim zupełnie przemarzniemy, powiedział. I to jest właśnie ten moment, kiedy dorosły człowiek nie odpowiada na pytanie, na zainteresowanie dziecka, bo Stefek zaczął się interesować świętami. Okazało się, że dziadek z jakiegoś powodu nie chce o nich rozmawiać, nie chce o nich słyszeć, coś musiało się wydarzyć, jest tutaj jakaś tajemnica. I Stefek wypytuje swoją liczną rodzinę. On ostatnio stał się starszym bratem, rodzice są bardzo zajęci, dlatego te wszystkie pytania raczej są skierowane do babci i dziadka. Chyba świąteczna, poprawiła wnuka ściszonym głosem. Nic szczególnego, a gdzie o tym usłyszałeś? Od dziadka, powiedział Stefek. Od dziadka? Babcia spojrzała w kierunku drzwi. Lepiej o tym zapomnij. Dziadek nie lubi poruszać tego tematu. Tak jak widzicie, tutaj te rozdziały są krótkie. W ogóle Barbara Wicher bawi się dziecięcą rozmową, bo święta to jest coś, czego te dzieciaki nie znają. I oczywiście cała akcja w Dolinie sprowadza się do tego, że dzieci chcą poznać, czym są święta i zbierają takie szczątkowe informacje, na przykład od zaprzyjaźnionego ptaszka, który powiedział, że w święta ubiera się choinkę. Więc dzieci, które nie wiedziały nic o bombkach, jak Rudzik powiedział, że ubieramy choinkę, No to zostało zorganizowane ubieranie choinki w jednym z rozdziałów i ona wygląda właśnie tak. Oczywiście potem Rudzik wyprowadza ich z błędu. Potem oni jeszcze idą w stronę ludzkich domów, bo ludzie wiedzą, jak obchodzić święta i oczywiście, że nie obywa się to wszystko bez kłopotów i problemów, ale czegoś tam się dowiadują. I w końcu, w pewnym momencie, klub odkrywców, bo tak się właśnie wszystkie dzieci nazwały, chciały odkryć, czym są święta, no jakby przełamuje ten temat tabu i powoli, powoli w Cichej Dolinie te święta zaczynają gościć. Zaczyna się o świętach mówić, zaczynają się wszystkie przygotowania, jest rodzinnie i autorka podejmuje tutaj też jeden z ważnych tematów. My byśmy chcieli, żeby te święta były idealne, żeby drzewko było piękne, żeby wszystko się układało według planu, a jak się szykuje święta, zwłaszcza pierwszy raz w życiu, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie wszystko pójdzie według planu i w porządku. Tego właśnie uczy się mały Stefek, że święta nie chodzi o tę najpiękniej ubraną choinkę, ale chodzi o to, żeby być razem, żeby rozmawiać. Jest tutaj też poruszony wątek świętego Mikołaja, ale znowu troszkę inaczej, bo babcia wie o tej tradycji i przekazuje ją Stefkowi, ale jednocześnie mówi, że no chyba Mikołaj do tej Cichej Doliny jednak nie dotrze, dawno tam nie był, nie ma takiej tradycji, ale my możemy sobie sami zrobić prezenty i to będzie fantastyczne. I koniec jest ciepły, dobry, taki jak powinien być w święta. Z Cichej Doliny znikły napięcie i smutek, zelżał ciężar niepowodzeń, zbladły złe wspomnienia. Nastał czas magii, cudów i miłości. Czas odrodzenia, czas ufności, życzliwości i ciepła. I a propos tych znikających napięć, to oczywiście, że my się też dowiemy, co się wydarzyło z tym dziadkiem, że on nie chciał nawet słyszeć o świętach. Ta tajemnica również zostanie rozwiązana. Krótkie rozdziały. Myślę, że ta książka spodoba się dzieciom w wieku przedszkolnym. Ona jest momentami taka bardzo spokojna, taka powiedziałabym obserwująca. My badamy ten temat, bo jednak nie znamy świąt, a z drugiej strony jesteśmy w Cichej Dolinie. To też do czegoś zobowiązuje. Mam na myśli ten spokój, te takie opisy na przykład przyrody, tych śnieżnych wszystkich klimatycznych chwil. Myślę, że autorce również na tym zależało, żeby tak wprowadzić ten świąteczny nastrój. I ostatnia niespodzianka na końcu. Można sobie wyciąć 3 ozdoby i powiesić je po prostu na choince. Będą Wam przypominały o pierwszej gwiazdce w Cichej Dolinie.